Wielki hałas dla Smolastego, hej! Kochani, byliście wspaniali, cudowni, rewelacyjni. Życzę wam wszystkim spokojnej drogi do domu i tradycyjnie zaśpiewajmy razem. Pora na dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie. Dobrej nocy, kochani. Niech was dobre anioły prowadzą. Do zobaczenia na następnych imprezach. Przypominam, 11-12 sierpnia, Festiwal Regałowisko. Sprawdźcie, bo będzie naprawdę się dużo działo. Między innymi Wawa Machin, Habakuk, Łydka Grubasa, Pull the Wire i jeszcze, jeszcze wiele innych atrakcji na was naprawdę czeka. Plus do tego jeszcze Skankan. Tak więc będzie się naprawdę działo. Sprawdzajcie profil Miejskiego Ośrodka Kultury i Sztuki w Bielawie. A dzisiaj wszystkim życzę dobrej nocy i wstańcie jakoś jutro do pracy i do szkoły. Cześć!